Elo yo, posłuchaj tego. Jasiek uliczny rap nagrywa. Śpiewam o tym, co mnie inspiruje i trochę nurtuje, lecz dalej bajeruję. Dobieram słowa w kluczowe znaczenie i to jest moje przeznaczenie. Zrozumiałem to po nocce z kumplami, kiedy był niezły balet na tamtej sali. Lekko płynę, wpadam w manię i podekscytowanie. Trochę to zeschizowane, ale w tym tkwi cały cynk na moje rapowanie. Odrobina różnorodności nie zaszkodzi. Trochę treningu przy mikrofonie. I nawijam dalej, tylko w lepszej formie, bo odstawiłem dragi, coś w rodzaju trucizny, która szkodzi. Ale to nieważne, bo to nudne i nieciekawe. I to całe ćpanie jest reklamowane. Popłynąłem kiedyś po niezłej bandzie. Nabrała mi ochota na dopalacze. A później nastąpiło zaleczanie. 9 lat już choruję, ale mam już to w dupie, bo teraz się lansuję. Puścił mnie ciąg narkotykowy, jestem w kapitalnym stanie. I dlatego się świetnie czuję. Nie radzę próbować, pocieszę was mordy, którzy sami bierzecie coś podobnego. Lecz zachęcam, to nic ciekawego. Serio. Mówię wam to, co mam do powiedzenia, nie do waszego otumanienia. Bo szkoda mi was, ziomale, narkotyki to nie proszki na bóle głowy, lecz toksyczne związki, które psują wam umysły i wolę, a jak coś, to zapraszam do mnie na krótką rozmowę w tym temacie. Może wpłynę na psychikę i podeślę jakąś nutkę, żeby zaleczyć trochę muzykoterapią głowę. Także tak to jest, mile widziane. Kończę z tym freestylem tego kawałka, bo dalej byłoby przytłaczające i trochę nużące. Odpalę szluga i spierdalam z lokalu. Pozdro, nara, KJX.